Cysewski, zapraszam pana do pokoju kierownika bez kamery.
Proszę pana, my musimy zgodzić się na to, żeby wywiad był przez pana nagrywany czy filmowany.
Dzień dobry.
Ja jako kierownik nie wyrażam zgody.
A dlaczego?
Nie muszę wyrazić zgody i takowej zgody nie wyrażam.
Nie wyrażamy na nagrywanie.
A na jakiej podstawie? Jaki jest przepis?
Na takiej podstawie, jeżeli pan ma zastrzeżenia, proszę udać się do pana prezesa sądu rejonowego.
Ale jaka jest podstawa prawna?
Proszę udać się
Przepis.
Proszę pana, ja panu...
do pana prezesa.
Proszę. Ja panu mówię.
Proszę pani, czy ja mógłbym zostać przyjęty dzisiaj przez kuratora sądowego? Ja mam wezwanie na dzisiaj. Bardzo proszę o to, żeby...
Tak, ja pana wezwałam, ale nie wyrażam zgody na nagrywanie, dlatego że nasza...
Ale na jakiej podstawie prawnej?
Pan, proszę pana, ale możemy wejść do pokoju.
Jaki jest przepis? Jaki jest przepis? Proszę bardzo.
Proszę wejść do pokoju rozmów, bo ja nie chcę, żeby wszyscy słyszeli, za co pan jest karany.
Dobrze. Ja nie mam nic przeciwko temu. Ja jestem karany za walkę o niepodległość Polski.
Proszę. Proszę.
Może pani powie tym wszystkim ludziom, którzy tam ewentualnie.
Proszę wyłączyć kamerę.
Ale na jakiej podstawie prawnej?
Proszę pana, ja robię wywiad tutaj, proszę sobie usiąść. Ja robię wywiad na okoliczność tego, że pan nielegalnie nagrywał na rozprawie w Sądzie Okręgowym w Gliwicach, dlatego ja nie wyrażam zgody na nagrywanie.
Dziękuję bardzo. Ale jaka jest podstawa prawna, czyli jaki jest przepis prawa, który pozwala pani odmówić zgody na utrwalanie dźwięku?
A jaki jest przepis prawa mówiący, że pan może nagrywać?
Artykuł 6, paragraf 1 Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, który mówi, że całość postępowania sądowego jest jawna i że...
To proszę mi go przytoczyć. Jawna i do opublikowania w internecie na YouTubie.
No, dokładnie tak. No, są oczywiście ograniczenia, takie jak tam sprawy nieletnich albo tajemnica państwowa.
Mhm.
Względnie w jakichś bezwzględnych granicach zgodnych z interesem interesu społecznego.
Dobrze, dobra, proszę poczekać tutaj chwileczkę.
Dziękuję bardzo.
Proszę usiąść, przygotować dowód osobisty.
Oczywiście już. Proszę bardzo.
Karany?
Nie.
Nie karany, a ta sprawa w sądzie w Gliwicach w Wydziale Odwoławczym?
Jeżeli w Wydziale Odwoławczym, no to chyba tam jest jakaś apelacja, czyli to by znaczyło, że nie karany.
Czyli nie karany, tak? Nigdy wcześniej pan nie był karany.
Czy wie pani co, w Polsce nie ma sądów, także tu trudno mówić o tym, żeby ktoś mógł być karany.
Czy był pan kiedyś, odbywał pan karę pozbawienia wolności?
Nie.
Wykształcenie pana?
Znaczy, ja mam tylko takie pytanie, gdzie jest mój adwokat?
Wykształcenie.
Że ja złożę taki wniosek, nie piszę niestety.
Wykształcenie.
Ja złożyłem taki wniosek w Sądzie Okręgowym w Gliwicach o ustanowienie adwokata z urzędu.
Mhm. Ale to mnie nie interesuje, jestem kuratorem, ja przeprowadzam tylko wywiad środowiskowy.
Ale bardzo bym pani prosił o dołączenie tego do aktu, bo to pismo się naprawdę <laughs> giną.
Dziękuję. Ale ja nie mam żadnych akt, ja przeprowadzę wywiad na zlecenie sędziego.
Dobrze, proszę o dołączenie do akt mojego wniosku o ustanowienie adwokata. Pan sędzia Sądu Okręgowego w Gliwicach twierdzi, że nie wie, że jest takie postępowanie.
Ale ja nie mam, ja panu powtarzam po raz...
Kto zorganizował to postępowanie, jeżeli nie Sąd Okręgowy w Gliwicach? Czy państwo robią sobie jakieś prywatne postępowanie, swoje własne, o którym nikt nie wie?
Ale proszę pana.
Proszę przyjąć ten wniosek do akt.
Wykształcenie pana.
Proszę, tu jest drugie pismo ponowne, dzisiaj z dzisiejszą datą o ustanowienie adwokata, ponieważ ja uważam, że w tej rozmowie powinien uczestniczyć mój adwokat.
Mhm. Wykształcenie.
Gdzie adwokat?
Wykształcenie.
Proszę bardzo, w dwóch egzemplarzach, ja złożę to jeszcze w biurze podawczym.
Ale to powinien pan w biurze podawczym pisma składać, nie u mnie.
No ja pójdę i złożę w biurze podawczym, bo ja się obawiam, że po prostu one zginą, jeżeli ja po prostu tędy złożyłem, bez urazy.
No to proszę złożyć w biurze podawczym. Wykształcenie.
Przynajmniej ja nie będę pani odpowiadał na niektóre pytania, ponieważ nie wiem, jaki jest zakres moich praw i obowiązków. Tu powinien być mój adwokat. Czy państwo zawsze tak napadają na wszystkich ludzi, którzy uczestniczą w tych hucpach? Kto ją w ogóle zorganizował, jeżeli nie Sąd Okręgowy?
Czy poda mi pan, jakie pan ma wykształcenie?
Jeżeli pani nie ustosunkuje się do mojego wniosku o ustanowienie adwokata, to ja złożę skargę na pani czynności i poproszę o wyłączenie pani z tej, ponieważ pani łamie prawo.
Ale wnioski składa się w biurze podawczym. Ja proszę o pana wykształcenie. Proszę złożyć skargę. Mhm.
Pani nie może tu katować ludzi, którzy nie znają, bardzo często nie znają swoich praw.
Mhm.
Tak się składa, że ja akurat znam troszkę, troszkę, bo nie jestem jakimś tam, nie pozjadałem wszystkich filozofów.
Czy poda mi pan swoje wykształcenie?
Przynajmniej nie będę z panią rozmawiał, jeżeli pani nie ustosunkuje się do wniosku o ustanowienie adwokata.
Mhm. Czytam pana, jaki jest wniosek sędziego. Sąd Okręgowy w Gliwicach, sekcja wykonawcza zwraca się, załączając wyciąg protokołu rozprawy apelacyjnej Sądu Okręgowego w Gliwicach Wydziału VI Karnego.
Z prośbą o przeprowadzenie wywiadu środowiskowego odnośnie pana Mariusza Cysewskiego. Szczególnie proszę uwzględnić jego sytuację bytową, majątkową, rodzinną i zdrowotną.
A kto to podpisał?
Z uwagi na sędzia Sądu Okręgowego Helena Filarowska-Kopeć.
No bardzo dobrze.
Z uwagi na prowadzone postępowanie wykonawcze w przedmiocie zarządzenia kary pozbawienia wolności w miejsce nieuiszczonej kary grzywnej porządkowej, za czyn już panu mówię, na mocy artykułu 49 paragraf 1 ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych ukarać oskarżyciela prywatnego Mariusza Cysewskiego karą porządkową grzywny 500 zł za naruszanie porządku czynności sądowych. Oskarżyciel prywatny nie dostosował się do zakazu utrwalenia przebiegu rozprawy za pomocą urządzenia rejestrującego obraz, czym naruszył porządek rozprawy.
No dobrze, to tyle wiem. Czyli pani sędzia no, prowadzi jakieś swoje postępowanie, o którym z kolei nie wie nic. Wydział Szósty Sądu Okręgowego w Gliwicach. Ja dołączyłem pani to pismo podpisane przez wiceprzewodniczącego pana Krzysztofa Ficka. Pan Krzysztof Ficek twierdzi, że on wywiadu
Ale proszę pana, mnie to naprawdę nie interesuje. Proszę mi pozwolić wykonywać swoje czynności i proszę mi podać wykształcenie.
No dobrze, ale gdzie jest w takim razie mój adwokat, który mi doradzi tutaj o zakresu moich praw i obowiązków?
Ale proszę pana, nawet jeśli pan by miał adwokata i w ogóle, to adwokat nie ma prawa uczestniczenia w wywiadku.
Czyli wiem, pani uważa, że adwokat nie ma żadnego znaczenia. Ja też tak uważam, w totalitarnej hitlerowskiej Rzeszy rzeczywiście żaden adwokat nie ma tu nic do powiedzenia.
Nie ma prawa uczestniczenia w wywiadu środowiskowym. Mhm.
Jeżeli tak pani chce to ujmować, jeżeli tak, to mi chce pani powiedzieć.
Czy poda mi pan swoje wykształcenie?
Pani adwokat, to jest podstawą. Pani nie mogła przeprowadzić tego wywiadu środowiskowego bez udziału adwokata. Tak ja uważam, ponieważ to może przesądzić prawa strony.
No to pan tak uważa. Mhm.
Jeżeli pani w przeszłości to czyniła w stosunku do ludzi, którzy nie znali swoich praw, to mogła pani rzeczywiście naruszyć prawa.
Pan opowiada takie bzdury, że naprawdę nie chce mi się tego za bardzo słuchać, więc proszę odpowiadać na moje pytania.
Dobrze, czyli czy pani zdaniem bzdurą jest posiadanie przez Polaków adwokata w postępowaniach sądowych, w których można ich posłać do więzienia?
Pan jest oskarżycielem prywatnym, więc...
Czy to naprawdę jest bzdura pani zdaniem?
Tak, to jest bzdura. Mhm.
Tak, czyli wszystkich do obozu koncentracyjnego, Heil Hitler, prawda, tortury, te sprawy.
Wykształcenie. Jeśli takie są pana zdania, jeśli takie jest pana zdanie.
To jest mniej więcej to, co pani mi mówi, bo pani mi przed chwilą powiedziała, że nie ma żadnego znaczenia, czy tu będzie adwokat, czy nie.
Wykształcenie. Nie poda pan wykształcenia. Pracuje pan?
Gdzie jest adwokat?
Pracuje pan?
A przynajmniej jeżeli to ma sprowadzać się do takiej hucpy, no to może przeprowadźmy to jakoś szybciutko. Pani mi wyłoży tą swoją filozofię hitleryzmu, prawda?
Pracuje pan?
Że tu ludzie nie mają swoich żadnych praw, że nie mogą mieć adwokata.
Pracuje pan?
Czego jeszcze nie mogą mieć ludzie?
Czy pan mi odpowie na moje pytanie?
Ja złożę krótkie oświadczenie. Ja jestem tutaj, by bronić prawa Polaków, podstawowych praw Polaków. Jednym z tych podstawowych praw jest prawo do jawności postępowania sądowego.
Dobrze, to ja już pana informuję.
Cała ta kara jest nielegalna.
Jeśli pan odmawia udzielenia wywiadu, to pana informuję.
No nie, nie odmawiam, ponieważ nie ma obowiązku żaden obywatel podporządkowywać się nielegalnym poleceniom, a zwłaszcza takim, które się odbywają z naruszeniem prawa do obrony w sprawach, w których w grę wchodzi prawo do wolności.
Mhm. Pana informuję, że sąd... Informuję pana, że sąd ma prawo zamienienia panu grzywny.
Czy też kara pozbawienia wolności.
Sąd ma prawo...
Sąd nie ma prawa, ponieważ sąd od początku zmierzał do osiągnięcia takiego skutku. Czyli proszę pani, albo, albo, albo będziecie państwo mieli tu Białoruś i będziecie olewali prawo do obrony i będziecie zamykali dziennikarzy do więzienia, no albo się podporządkujecie państwo tym traktatom międzynarodowym, przepisom, które są przyjęte w całej Europie.
Sąd zamieni panu karę grzywny w kwocie 500 zł na karę zastępczą pozbawienia wolności.
Jedno z dwóch.
Dziękuję. To wszystko, co chciałam powiedzieć.
Dziękuję bardzo.
Mógłby pan opuścić pomieszczenie, bo tutaj mamy dokumenty, nie mogę tego zostawić bez
Tak, tylko się pozbyłem już. To jest tak, dobrze. Troszkę to zajmuje czasu.
A ja jeszcze informuję pana, że ja nie wyrażam zgody, żeby ten film był na YouTubie, bo inaczej z powództwa cywilnego pana oskarżę.
Ale zapraszam o to powództwo cywilne, ja bronię tutaj prawa.
Proszę. Dobrze, do widzenia.
Czyli pani mi jeszcze odmawia, dobrze?
Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.